O, no, witam witam, tutaj Jankoś yy, Jak widzicie znaleźliśmy się w tym miejscu, ponieważ yy, tam brakło mi miejsca gdy byłem gdzieś i walczyłem z zombiakami i postanowiłem, że yy, wy wyślę ten film yy, filmik i po prostu yy... no i zacznę nagrywać ten. No, takie buty. Yy, jak mówiłem yy, wcześniej Ciasto robi się z dwóch koszli świata. Eee, nie, to nieprawda, pomyliło mi się, przepraszam bardzo. Ciasto robi się z trzech wiaderek mleka. Zaraz będę miał trzecie. Ło. Czy ty robisz jak szak. Taka niekompetencja, a taki bohater. Hmm. nie no, zarypiście w zbroję, wygląda. <grym> eee, tak. Eee, robi się tak. Eee, już wam pokazuję. <grym> U góry dajesz trzy mleka. Nie mam tutaj mleka, ale pokażę. W środek kładzie się jajko. Nie mam jajka. Po y, prawo, y, na samym dole dajesz o, te trzy. A po lewym i prawym boku dajesz cukier, który robi się, jak już to wcześniej mówiłem, z, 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 z y, bambusów cukrowych. Bambusy cukrowe to są normalne bambusy, tylko teraz zmieni, zmieniła się ich nazwa. Ej, tutaj ja mam wejście w tył na dach? Mnie jeszcze zaskoczą te zombiaki na tyłach. Wow. wow, powoli się ściemnia, więc czeka nas kolejna walka z zombiakami. Mam nadzieję, że mi się w domu żadne nie respią. Raczej nie, takie oświetlenie. Mm, tak, yy, postaram się teraz yy, zrobić właśnie tort. Tak, tort. Ale ja na początek muszę znaleźć bambusy. Minimalnie trzy. Jak znajdę więcej, to zrobię akurat hodowlę. No, trzy. Bo właśnie ten jeden to na hodowlę. Bo jeden bambus równa się jeden cukier akurat. Więc. A więc tak. Yy, jak znajdę krowę, to przy okazji po drodze wycisnę z jej mleko. Aaaa, mój metal! O, oh, złapałem Mam nadzieję, że się nie zgubię, ale raczej nie powinienem Cóż, nie wyruszymy, nie zobaczymy o, kopalnia O, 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 o! Widziałem. O żelazo. Mm. Czyli ciekawe. Nic tam nie ma? A ja gram na EASY przecież, więc powinny być zombiaki. Pamiętacie, ostatnio włączyłem właśnie EASY. Tryb. Tak? Tak. Może są tam... O, myślę, że to jest dojście, jakaś jaskinia kolejna, czy coś. A to się okazuje, że tam jest tylko takie zaciemniony teren. Aaa, tam. Takie gówno, to nie mi wciskajcie. No dobra, idziemy do krów. Tam ich mnóstwo widać. Krowa, krowa, dawaj mleko. Ach, mam mleko. Dobra. Jeżeli w przypadek nie zgubił mleko. Yy, ...to... ...włożę je do skrzynki. Tak, tutaj. O, wszystkie trzy. To też. Zamiast było? Aha, jajko muszę znaleźć. Do, kur do kurczaków. Idziemy. Kurczak kurczak gdzie jesteś? Jajko mi potrzebne. Eee, nie ma jajek. Jak znajdę jajka, to będę miał jak nie, to nie. Znaczynienie... O, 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 słyszycie, zombiak? Ale gdzieś tam. Nie ja słyszałem bardziej tu. Czemu ufać? Hmm. Oczywiście tutaj nie widzę, ale zaraz pewnie zobaczę. I to nie jednego. Bo się ściemnia. <laughs> Dobra. Yy, ja idę szukać tych bambusów. Yy, bo ak aktualnie nie mam jajka, więc nie pokażę Wam jak zrobić tort. Bambusów także brak, ale fajnie dam się uforum. Aha, bo to góra jest i po prostu się nie Myślałem, że taka fajna dziura jest pomiędzy tym a tym. Był taki kanion. No ale dobra, raczej nie ma tam kanionu. <śmiech> <śmiech> yy, za moment nam się zaczną pojawiać zombie. Tutaj mamy kopalnię, z tego co pamiętam. Specjalne oznaczenie. Ta, ta, ta. Wow! Tu się przy chwilą zrespiło? Bo ja nie widziałem, szczerze. Eee, poczekaj, poczekajcie, Nie mam pochodni eee, Słabiutko, Jankoś Słabiutko Zero pochodni przy sobie w każdym razie Ale wiadro z lawy jest eee, Z lawy, boże Jankoś ogarnij się, wiadro z lawą Nie ogarniam. Już normalnie powinny mi się respić zombie. <laughs> Czy to dopiero o pół... A nie, już są. Już mnie nie jeden. No chodź, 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 chodź. u mnie. O Mniejsza, gdzie ja mam domek? W nocy gówno widzę, że tak powiem. Ile kiperów! O, ale będzie proszku strzelniczego. Chyba, że wcale no to... O, klipery moje kochane! Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Nie, błąd z poprzedniej części! O, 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 o. Hej! Jest! A, jak mówiłem, Clipper to dobra pułapka na drugiego klipera, Haha, takim śródłem. tak mi się ich udało <laughs> zamknąć w wodzie, że. Może zamknąć w wodzie! Wpadłem do wody i się trafiło, no fart! Tyle, nie? Kliper! Clipper Muszę uważać, żeby mi nie wybuchł Bo mi koło domu się respią Clipper, Clipper, biegnij do mnie Gonią mnie obydwaj A! Nie wybuchaj A! Robicie mi dziury, Clippery Wy jedne wow. A nie wybuchnie no nie? Kolejny proch. Ui! Mam się kliper zaciął. Wybuchnie, wybuchnie? Nie wybuchł. Ha! Oła! Ej, co to było? Utef! Nie wybuch, ale. Ale wybuch. Hmm. Jeden za drugiego. Ha! A ty są jak jeden. Tego się spodziewałem. To klipery. Fajnie, fajnie. Kliperów mam mnóstwo. Pająków mi brakuje. Uhe! Hmm. Rozejrzyjmy się. Tam jest kliper. Szkielet łucznik, i kolejny kliper O, szkielety właśnie. Pozbieramy trochę kości i zrobimy sobie białą farbę. Ach, mało chopy, mało hopę. Mam pomysł kliper Raz, dwa, Miały te mi wypaść. Wygrające koś... Jest! Posłuchamy ja. dzisiaj muzyki. <laughs> wow! Ej, bo umrę! <laughs> no gońcie mnie. Ja szukam pająka teraz. Co mnie gońcie. Jest, posłuchamy muzyki. Czy nie mamy diamentów? <laughs> Pająk! Ciekawe czy zastosowanie mógłbym zobaczyć raczej, nie? Ej! Aj! Pomocy, mam mało HP i pająk mnie goni Szkielet łucznik, waaaa! Uj! Oj! Tyle zębiaków i to na easy! Ojeny! Oj, Biankoś, biegnij do domu, nie powiemy nic nikomu Uuuu! Dobiegłem! uj, dobiegłem! Eee, dobra, rado, ha! Hi. Zjemy sobie chleba. O, od razu nam lepiej. Eee, straciliśmy coś? Nie, całą je mamy, więc idziemy. A! myślałem, że tutaj łuk leży albo coś tego typu. Wa, szkielet szkieleta zabił, ale mniejsza. Aaa, creepery. To będzie najdłuższa noc. Tak myślałem. Wybuchł kliper, który znajdował się za moimi plecami. Ciekawe, czy kliper, jak podejdzie, to wybuchnie mi kawałek domu. On nie wybucha. Hmm. Jestem bezpieczny. Dobrze, że zombie nie umieją sobie drzwi otwierać, bo już by było po mnie. E, już tu sobie wyobrażam. Puk-puk, kto tam, Ząbiak wchodzi? E, ale dobra, e, coś do jedzenia. Chleb sobie zrobię. Taka sytuacja wymaga natychmiastowego działania. O, jedną pochodnię zdobyłem. Mnie e, koło że ją walnęli. Będę ją musiał położyć. Misję alfa. Fliper. Nie! O wy! Zniszczyliście mi dom! Ach! Jesteś w moim domu! Wypad! Kurde, pół domu poszło mi się jarać! Nie! Za co? Ja ile strzał będzie? Użyłem się. <laughs> Więc tak zacznijmy od zakopania tej części domu. Myślałem, że tam u góry to na mnie czyha. Ej, zamknę drzwi. O, to mam nadzieję, że te strzały mi znikają. Jak nie, to łojen. I sobie popracuję. Downy mi rozwaliły. <laughs> Aż mnie kaszel wziął. <laughs> Ach, myślałem, że tu mi zaraz jeszcze ktoś mnie zaatakuje. No, jakby nie było żadnego. E, ale fajnie to wygląda. Wychodzę. Kurde, chciałem krowa atakować. Myślałem, że to zombie. I ostatni. Ej, creeper! Znowu chcesz kawałek mojego domu? To masz! Miecz również jest z domu. ha Jeszcze chcesz kawałek mnie? Polecam się na święta. O, łucznik. Ty też chcesz? To chodź. No chodź, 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 zaraz nastanie ranek. I zobaczymy jak ci będzie gorąco. Mm, więcej buszników. No, wschód słońca, ale to fajnie wygląda. Busznik i wschód słońca, tak śród. Dobra. Idziemy do tych zombiaków. Eee, pająk. Jest pająk, pająk! Dogonię pająka, zanim wybu yy, Boże, wybuchnie, zanim się podpali. Dogonię cię pajączku. Haha. Ha. Uczniku nie strzelaj do mnie oni z tymi strzałami. Ach. A ty łuczniku, jeden! Maj się no! No weź się, wypal! Uff! Dobra, idziemy po pająka. Dlatego właśnie. powinniście kupować trutki na owady. Bo widzicie, co się dzieje w moim świecie, gdy wy nie kupujecie w waszym świecie. A, jakaś zaraza. Tam był pająk. Mogę w to uwierzyć. Baza, yy, którą ja nazwę... Yy, nazwijmy to teren yy, bezpotworowy. O Boże. Mm, zjechali mi tu pochodnie. To z tej strony mi tak zjechali tymi pochodniami. Dobra, bierzemy... A, bo ja węgiel mam przy sobie. No dobra, szyb, szyb i robimy pochodnie. Siep, siep. No dobra. I przez mój nieprofesjonalizm mamy mało życia, zbroja nam się prawie zniszczyła i ogólnie to tyle. Ale mamy dwie liny. Yy, czyli dokładnie brakuje nam jednej, aby zdobić, zrobić sobie boomer? Wow, nie spodziewałem się ciebie w tym miejscu. Jestem twoim ojcem. Albo nie. Mój syn miał jednak w sobie więcej trochę proszku. Pamiętam, przecież mu dawałem na proszek. Dobra, jemy. nazwa eee, Nasza. Zbieramy trochę piasku i porobimy pułapki na zębiaki. Szczególnie chodzi mi o pułapki w jaskiniach moich. No to póki mamy dzień, to sobie cieszmy się u nim, no nie? Diament, diament, ja poszukuję diamentów. O, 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 o. Tak, mamy dwa dynamity. Ja, yeah. więc tak, yy, naszą zdobycz schowa, albo jeszcze Wam pokażę, a pochowam te rzeczy niepotrzebne mi obecnie. A nie, to mi się przyda. Nigdy nie wiadomo, no nie? <laughs> y, piasek, y, dirt... To... To... A, ja to przytopię. A, to wezmę dwa węgla. No. Y, y <laughs> nie, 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 to chciałem Wam pokazać. A mianowicie... Mamy białą farbę. Można robić z białej farby. Na przykład tutaj różową mogę zrobić. Zrobimy sobie sześć różowej. A gdy mamy pomarańczową, ciekawe, czy coś mogę zrobić. Nie patrzyłem jeszcze, szczerze. <laughs> yy, nie, nie mogę. Dobra. Ale tak fajnie wygląda różowa farba, że aż chciałem ją po prostu. Mam pokaże. Idziemy po wełnę. O! Pff. Ale fajna O normalnie jak mięso. ale lag. Czekajmy w miejscu, czekajmy w miejscu, bo lagnęło. OK, odlagowało. Pozbieramy trochę mięsa. Nawet już je teraz surowe będę jadł. Byle bym przeżył. Czarna owca. Help potem. O jak widzicie nasze... Plony ładnie kiełkują. Muszę coś z tym zrobić, że mi tam nie wpadało. Hmm. Mam pomysł, ale <laughs> na początek to udajemy się do naszej podjemnej bazy. Podjemnej bazy. O, akurat mam szkło, <grych> jak miło. O, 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 wezmę to i to. I to mi się przyda. No, Chyba starczy. E, raz, dwa, trzy, cztery. E, chyba nie, trzy, cztery, pięć. cztery a jednego zabrakło nie jedno szkło jedno małe szkło ale idziemy z łopatą i kopiemy piasek e, pokopię nadmierną ilość piasku to mi się przyda bardzo e, po co będzie mi potrzebny piasek szkło będę robił to po pierwsze a po drugie jeszcze coś chciałem. A! Nie! Uff A nie, tu mogę jeszcze. I tu... O, 24! A to może być! Teraz tak, ile mamy kamienia? Chyba tam w domu zostawiłem trochę. Szczerze mogłem zostawić tą dziurę, to bym miał wejście do groty. Nawet fajne. Mianowicie co wam chcę dzisiaj pokazać. Yy... Zobaczycie. <laughs> yy, tak. Na początek zrobimy piecyk. Yy... Co ja miałem gotować? Piasek. Pomysł na piasek pysznego dnia! Znalezione na ulicy. <laughs> Ułożymy dwa. O, nasz metal się przetopił. Miło. Yy... A, co dzisiaj zrobię? Yy, coś dla niektórych śmiesznego, dla niektórych yy, coś głupiego, ale zrobię to. Bardzo to chcę zrobić. Zobaczycie, zaraz sami. Yy, nie pytajcie, nie pytajcie. Eee. Yy... Fuck, co ja. Aaa, już wiem co miałem. Aaa, to miałem prze przerobić sobie najpierw. Tak. Oby to głównie dlatego, że fajnie wygląda i nie zajmuje dużo miejsca. Albo wezmę te. I zrobię sobie kilo. Nie zrobię sobie kilofa bo nie mam drewna, które już mam. Pam, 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 Dzisiaj powiem Wam tyle, że odwiedzimy na pewno nasz WC. Tak. Łopaty już zrobię trzy w razie trzech... A, dwie zrobię? A Znaczy mnie nie stać, bo mnie okradziono. bla. A o, wielki wutec, użycz nam dostępu do kibla. Co robię? Co robię? Wiecie, co robię. Nie, nie wiecie? Nie. Różowa. Będzie fajnie wyglądać. Tada! Jesteśmy w podziemiach kibla. Źle zrobiłem, tego nie może być, bo zniszczy woda. A zresztą, jak zniszczy, to zniszczy. Jesteśmy w Kiblu. <laughs> no nie. O, widziałem wszystko. Zadzwonię na moment.